Po jakim czasie miód może sfermentować? Generalnie jest tak, słuchaj, że czas nie ma tutaj nic do rzeczy. Miód może sfermentować po tygodniu, po miesiącu, po roku, po 5000 lat w piramidzie i w ogóle. Bo jakby decydują o tym całkowicie inne czynniki niż czas. Po pierwsze, słuchaj, no musi być coś, co tą fermentację rozpocznie, czyli jakieś drożdże, drożdżaki, tak? No muszą się w tym miodzie znaleźć. Więc naturalnie czasami występują, czasami jest tak, że my jakby zaszczepimy miód, łyżeczkę obliżemy, wsadzimy do miodu, nie? I z naszej śliny może się tam coś dostać właśnie i rozpocząć tą fermentację. Po drugie, muszą być troszeczkę zmienione warunki, bo taki dobry miód, który ma małą zawartość wody, czyli powiedzmy około 16-17%, tam żadne drożdże nie uciągną tego. Tam jest zbyt jakby duża zawartość cukru, zbyt duże stężenie i dochodzą jeszcze inne rzeczy, że tam drożdże w ogóle nie rozpoczną pracy, tak? Bo to jest środowisko dla nich bardzo niekorzystne. Ale jeżeli miód ma troszkę większą zawartość wody właśnie, czy celowo, czy niecelowo, jakby, czy na przykład bardzo często się mówi, zostawcie odkręcony słoiczek, bo miód musi odparować. To jest akurat bzdura, bo on odparuje tylko i wyłącznie, jeżeli powietrze jakby dookoła tego miodu będzie suche. Natomiast jeżeli my zostawimy gdzieś w kuchni, gdzie na przykład gotujemy wodę, gotujemy zupy i ogólnie wilgotność powietrza jest większa, to taki miód niedokręcony w słoiku będzie naciągał wody z powietrza, bo jest bardziej jakby suchy niż to wilgotne powietrze. Więc jeżeli się zmieni ilość wody w tym miodzie, a co za tym idzie stężenie cukrów, no to te drożdże będą mogły podjąć pracę. No i jeszcze jedno, zbyt wysoka temperatura, tak? Bo ja zawsze mówię, poniżej 18 stopni Celsjusza, jeżeli chodzi o miody, takie, które mają tendencję do fermentacji, rzepakowy, wczesny wielokwiat, nawłociowy, tak? To takie miody, bo bardzo często ludzie mówią, no bo normy mówią 20% wody, jak mniej to ok. No nie, bo na przykład nawłoć, nawet jeżeli ma 18, to potrafi zacząć fermentować. Dobrze by było, żeby była odparowana do 16-17. Bo niestety my się do tego przyczyniamy. Mówię, jeżeli masz miód nawłociowy, rzepakowy, wczesny wielokwiat, takie miody jasne, to lepiej by było trzymać go na drzwiach lodówki, jeżeli nie masz jakiejś tam piwniczki, jakiejś spiżarki i tak dalej, to takie miody byłoby lepiej trzymać na drzwiach lodówki, gdzie im będzie chłodno. One troszkę szybciej skrystalizują, tak? No ale coś za coś, nie sfermentują nam, tak? Na trzymanie go na blacie, w kuchni, gdzie jest gorąco, ciepło, gdzie są zmiany temperatury, gdzie się właśnie bardzo często gotuje, są pary, jeszcze niedokręcony słoik, to jest po prostu proszenie się o problemy.